Siadamy sobie na kanapie, odpalamy tego Harry'ego Pottera, ona siada obok mnie, pierdzieć mi się chce od razu, nie? To jest... Ja nie mam pojęcia, jak kobiety oddziałują na męski organizm, bo ja mogę siedzieć sam na chacie przez trzy godziny, oglądać film. Nic, kompletnie nic. Siedzę z nią pół godziny maks. O kurwa. Źle się czuję, wiesz? Do toalety pójdę, no. Nie, nie pauzuj, nie pauzuj. I idziesz do kibla i nie możesz zrobić na luzaku. Nie, bo to jest społecznie nieakceptowalne. Wy, drogie panie, nie